Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Witajcie! Dzisiaj Grzegorz Braun, Ewa Zajączkowska oraz Beata Szydło zajechali kandydatów na komisarzy pytaniami, na które nie odpowiadają w sposób jednoznaczny. Grzegorz poruszył temat obecnej polityki Unii Europejskiej, Ewa najprawdopodobniej wykryła lobbying, a Beata pięknie przycisnęła komisarza w sprawie Zielonego Ładu oraz E T S-u. Miłego oglądania.
Two issues.
Dwa tematy. Mówił pan o zdobywaniu przestrzeni kosmicznej. Musi pan mieć świadomość, że reżimy, do których chce pan dołączyć, najlepiej, największym ich osiągnięciem technicznym zeszłego roku było e, zmienienie kształtu ko- e, nakrętek na butelki. Mówicie, że chcecie budować więcej czołgów, taniej, tak jak na Ukrainie, ale chyba wiecie, że to może być strefa wojny, ale jest to strefa wyłączona spod Zielonego Ładu. I tu pytanie, czy mogę na pana liczyć, że będzie pan promował zwalczanie Zielonego Ładu, Niebieskiego Ładu w Komisji Europejskiej? A jeśli nie, to, to jak ma pan z, z, zamiar połączyć koniec z końcem? Druga sprawa, Chiny oraz Iran i inni kandydaci na wrogów, których pan wymienił. Czułbym się bezpieczniejszy, gdyby to pan był komisarzem do spraw pokoju, gdyby nie byłby pan tak wyrywny, żeby nazywać te kraje wrogami, zamiast zwalczać zagrożenia, które posiadamy wewnątrz Eurokołchozu. Dziękuję bardzo.
Thank you, Commissioner. Designate, you may.
Proszę bardzo, pan kandydat na komisarza odpowie na pytania. Dla mnie Unia Europejska kołchozem nie jest. Wychowałem się w Związku Sowieckim i wiem, co to kołchoz. Widziałem kołchoz, widziałem, jak upadły. Unia kołchozem nie jest.
So second, I like.
Po drugie, lubię kolor zielony, więc nie będę zwalczał zielonego, ogólnie rzecz biorąc. A na poważnie, powiem prosto. Kiedy przeczyta się sprawozdanie przewodniczącego Nilsa, to widzimy, jakie są zagrożenia przed nami. Zagrożenia wojskowe mamy i zagrożenia ze strony zmian klimatycznych. Rozpoczęliśmy dyskusję od wydarzeń w Hiszpanii, tragicznych, i trzeba zrozumieć, W jakich czasach żyjemy? Musimy się przygotować na to. Dlatego zwalczanie zmian klimatycznych postrzegam jako rzecz ważną. Oczywiście trzeba się zastanowić, jak robić to w sposób jak najbardziej akceptowalny, biorąc pod uwagę interesy przemysłu, obawy przemysłu, ale z mojego punktu widzenia Zielony Ład jest rzeczą już przyjętą, uzgodnioną, trzeba go wdrażać. Branża obronnościowa i kosmiczna też przejdą przez zieloną transformację, jak wszystkie inne gałęzie przemysłu. Po drugie, jestem za Zielonym Ładem również ze względu na skutki geopolityczne. Moim zdaniem odejście od koncepcji oparcia gospodarki na ropie i gazie będzie miało daleko idące skutki geopolityczne, zwłaszcza dla tyranów, którzy żyją z eksportu ropy i gazu.
Teraz zobaczcie prześwietlenie komisarza przez Ewę Zajączkowską oraz jej dochodzenie w sprawie lobbingu. Najprawdopodobniej tutaj będą zachodzić zjawiska korupcyjne na rzecz wielkich korporacji.
Przez jedenaście lat pracował pan w McKinsey and Company, największej i najstarszej firmie oferującej profesjonalne usługi konsultingowe korporacjom i rządom, głównie w sprawach finansowych. Ma to szczególne znaczenie, ponieważ będzie pan odpowiadać za politykę podatkową, która de facto należy do państw członkowskich. To stwarza ryzyko poważnego konfliktu interesów. W jaki sposób może pan zapewnić, że nie będzie pan lobbystą międzynarodowych korporacji i rządów państw trzecich, działając w ich interesie? Czy nadal utrzymuje pan kontakty z poprzednimi klientami i kolegami z pracy? Jak zagwarantuje pan, że nie będzie, że gdy skontaktują się z panem któregoś dnia pańscy koledzy, by załatwić jakąś sprawę, gdy zostanie pan komisarzem, nie będzie pan ich lobbystą, bo tak dziwnie się składa, że będzie pan zajmował się akurat unijnymi podatkami, a muszę przyznać, że to śmierdzi pokusą lobbingową na kilometr. Dziękuję.
Well, thank you, ma'am, for for. Uh,
Dziękuję bardzo. Dziękuję, że pani o tym wspomina, ale mogę panią zapewnić, mam nadzieję. Odszedłem od tej firmy. To był, to było w roku dwa tysiące siedemnastym, kiedy przyszedłem do rządu i mogłem robić wiele rzeczy inaczej, ale chyba wszyscy przyznają, że zrobiłem to w sporej autonomii i niezależności jako minister finansów, a również jako późniejszy komisarz. Po drugie, zawsze, jak każdy inny komisarz, jak każdy polityk de facto e, powinien e, trzymać się najwyższych standardów etycznych, mówiąc ogólnie, ale również w szczególe, jeżeli chodzi o przejrzystość. Będę to robił tak, jak robiłem to dotychczas.
I e, dlatego nawet jeżeli e, komisarz w ten sposób nie postępuje, to jest natychmiastowo kontrolowany nie tylko przez tę Izbę, ale również przez media. I tak powinno być.
Teraz Beata Szydło i jej wystąpienie w sprawie E T S-u i Zielonego Ładu, koszty, jakie się z nimi wiążą oraz konsekwencje.
<clears throat> Chciałam zapytać pana o koszty transformacji. Dwie kwestie. W swoich odpowiedziach podkreślił pan, że pakt dla czystego przemysłu przede wszystkim ma wzmocnić konkurencyjność. I to jest bardzo dobra informacja, ponieważ póki co na wprowadzanych zmianach gospodarka europejska tę konkurencyjność traci. Ale mam pytanie, jak będzie finansowany ten pakt? Czy będzie to kolejne zadłużanie się Unii Europejskiej, czy też być może, tak jak proponuje to Mario Draghi, będzie to współfinansowane czy finansowane przez państwa, przepraszam, członkowskie. I kolejna kwestia E T S dwa. On uderza najbardziej w tych, którzy są w trudnej sytuacji materialnej. Czy w związku z tym przewiduje pan, że jeżeli pakt, społeczny pakt nie będzie tutaj wystarczający, Społeczny Fundusz Klimatyczny, czy pan wstrzyma wprowadzanie i wdrażanie tych zmian? Dziękuję.
Th thank you, ma'am. And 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 I think it is it is.
Dziękuję. E, oczywiście te obawy są bardzo uzasadnione, nie tylko w pani państwie członkowskim, ale w dwudziestu siedmiu. Tam, gdzie mamy trudne regiony, ludzi w trudnej sytuacji, musimy sobie o tym pomyśleć zawczasu. To jest kluczowe. Więc tak, jeżeli wszystkie kwoty sobie pododajemy, czyli e, na przykład Fundusz Transformacji, Modernizacji, e, do tego klimatyczny, to są, to są ogromne pieniądze. Ja o tym mówiłem wcześniej, jeżeli to porównamy na przykład z Amerykanami, to możemy naprawdę zacząć e, zrobić sporo, nie tylko dla klimatu, ale też dla takiej sprawiedliwości. To jest pewna strategia, którą stworzyliśmy, to jest podejście, które przygotowaliśmy. Jeżeli coś pójdzie nie tak po drodze, jeżeli o jakichś grupach społecznych zapomnimy, będziemy musieli zrobić jeszcze więcej. Więc moja szkoła nie jest taka, że ja chcę ograniczać konsekwencje E T S dwa albo gdzieś to przesuwać w czasie. Oczywiście mamy konkretne prawa, jeżeli chodzi o E T S dwa, na przykład, że o rok można to przesunąć, ale ja powiedziałbym, idźmy w to, robimy to z właściwych powodów, będzie większa stabilność, ale jeżeli ktoś będzie potrzebował pomocy, nie mam dodatkowej kieszeni z pieniędzmi, ale mogę walczyć o to, żebyśmy cały czas tym ludziom po- pomagali. Moja obecna ocena jest taka, że z tymi pieniędzmi, Wydawanie pieniędzy państw członkowskich w sposób mądry sprawi, że będziemy mieli wystarczająco pieniędzy, żeby ludzie się przeszkalali, żeby im pomagać praktycznie. Jak to nie wystarczy, to nie wystarczy. To będziemy musieli, mieli obowiązek, żeby robić więcej we współpracy z państwami członkowskimi.